Żeby, moi drodzy, mnie zrozumieć do seminarium, wychowany na tak pobożnej ziemi, jak makowska ziemia. Na pierwszym roku historyk mi drugim truł, że wszystko to, co mówiłem wam o Matce Bożej, że to wymyślone, przesada, tego nie było. Więc już patrzysz na świętych, na, na dziwactwa, już masz psychikę przerąbaną. Na tym samym roku i na drugim egzegeta nam truł, że Pismo Święte, to co jest opisane w Starym Testamencie, to jest żydowska przesada. Że jak pisze, że było trzydzieści tysięcy, to było ich trzystu. Jak pisze, że grady leciały jak kamienie, to leciały jak orzeszki malutkie. No i tak nas facet ustawił do naszego przyjęcia wiary. Więc jesteś już na drugim roku tak. Pismo Święte przesada, żywoty świętych wymysł, do, do tego doszedł później dogmatyk, który mi mów, nam mówił, czy ja wiem, czy ona była niepoczęta, czy nie. I później taki kapłan wychodzi z taką ranną psychiką wiary, zburzone całe wnętrze. Ile trzeba lat kapłaństwa? W moim przypadku prawie dwadzieścia lat, żebym wrócił do tego, co mnie uczyła mama. Co mi pokazała, pokazał dom i wiara prostego ludu. Prawie dwadzieścia lat. Tylko dzięki mistykom i prywatnym objawieniom wypionowałem się i dziś widzę, jakiego karła mnie wypuszczono z seminarium. A jeśli idzie o pobożność, to mi wyjaśniali, że nie będzie wykładów o pierwszym piątku, dlatego, żebyście nie poszli w dziwactwa. Więc mówili nam wykłady o heretykach, o dziwolągach i później się dziwicie, że wasi księża nie wierzą, bo jaką mu wiarę wlezie Schillebeeckx, heretyk. Następny Drewermann. Natomiast fascynowali się Freudem, o nim były wykłady, o libido Freuda, a wczoraj na internecie wyczytałem dewiat nieprawdopodobny z, z siostrą żony, żył, współżył, mieszkali razem, Sodoma Gomora, a on ci opracuje system psychoanalizy i wy dzisiaj wszyscy jesteście, moi drodzy, oparci i kształtowani o Freuda, a ten dziwoląg z zaburzeniami normalnymi, bo nie chcę użyć terminów mocnych, wy, wyrobił pewną ideę, pewien, pewną chorą koncepcję i wy w to wierzycie. I dzisiaj biskup mianuje nowego egzorcysty, każe im iść do jezuitów, a oni o Freuda oparci o psychoanalizę wychowują kapłana, który ma być egzorcystą, który wszystko wyśmieje, najpierw do psychologa wy, wy, wyprowadzi chorego i tak oto opętani są później leczeni lekarstwami i nic się z nimi nie dzieje, nic się nie zmienia. I to, co powiedział Pan Jezus u Ottawianiego Micheliego, dziewięćdziesiąt procent tak zwanych waszych, waszych psychicznie chorych są to ludzie opętani.
To tyle, moi drodzy, moich ogłoszeń.